Hej, cześć, siemanko, z tej strony awar0n, witam was w kolejnym odcinku. Widzimy się dokładnie w tym samym miejscu, w którym skończyliśmy poprzedni odcinek. E, to urządzenie tutaj, które przypomina mi takie... Mm, zresztą, no wiecie, nie? Słyszycie i widzicie też, co się dzieje. Jeżeli pociągniemy to w dół, najprawdopodobniej coś się stanie. Co? Nie wiem, nikt tego nie wie, przekonajmy się. A, że nic się nie stało, tylko nas to dało na dół. Nie, no to musiało coś tam zmienić u góry, tak mi się zdaje, że to jest jakiś mechanizm. No ale okej. Dostaliśmy się na dół i, i eksplorujemy dalej tą jaskinię. Okej, możemy tutaj wejść na górę, tylko co nam to da? Yy, I tak nie możemy tam chyba zejść yy, niżej. Chociaż możemy spróbować. O, tym razem się udało, chociaż wcześniej ta technika nie działała, z tym zmienieniem się w, w kamień. No i znowu możecie widzieć... A, czekajcie, czekajcie, czekajcie! To jest lustrzane odbicie. To jest lustrzane odbicie tamtego, co było tam u, u góry, nie? Ale to już tu, tutaj chyba nie. Ale wcześniej to było lustrzane odbicie. Nie, tutaj już ewidentnie nie. Leci kolejny screenshot, no przepraszam was, ale muszę coś mieć też na miniaturkę. Okej. Okay. Czy mogę tu coś z tym zrobić? Czy mogę tylko po prostu płynąć dalej? No tak, korona tego drzewa tak jakby wskazuje, że moglibyśmy na nią wskoczyć, tylko jak się tam dostać? Na razie idźmy po prostu dalej. Przyznam, że strasznie mi się spodobała ta gra teraz w tych podziemiach. Tego wcześniej nie było, kolory są świetne. Okej, robi się trochę, powiem wam, creepy. Grzybki! A zobaczmy, czy jest coś tutaj. Ej, dobra, zrobiło się trochę creepy. Ta muzyka mnie jakoś tak niepokoi. Okej. Jakieś zwierzaczki tutaj chodzą.
No, idźmy w górę. Jedyne, co możemy teraz zrobić. Okej, czyli mamy iść w prawo jednak, no dobra. Więc chodźmy. Tym razem tak jak powinniśmy, czyli w prawo. Stąd doskoczę gdzieś? Nie, stąd doskoczę. No okej. Powiem wam, że jest klimat, jest tajemnic- tajemniczość taka. Gdyby będzie jakaś zagadka logiczna. Czy nie? Ściągnę to też na dół może? Nie wiem, czy zrobiłem dobrze w sumie. Wszędzie szukam jakichś sekretów, wszędzie szukam jakiegoś przejścia tajemnego. Ale najwyraźniej nie tutaj, nie teraz. Więc idźmy dalej w lewo. Słuchajcie, przepraszam was na sekundę, ale u mnie w pokoju się zrobiło bardzo zimno. Muszę iść zamknąć okno. Dobra, wracając, wracając, idźmy dalej. Okay, nic nie ma po lewo, idziemy w dół. Gdzie my trafimy? No, jak my stąd wrócimy? To jest też pytanie. Czy my jesteśmy teraz pod wodą? Znowu? Nie. To są... Nie, nie wiem. Możemy być pod wodą, możemy być nad wodą. To są naprawdę w tym świecie. Ale widzimy chyba, co tu trzeba zrobić. Tylko trzeba się wybić. A, dobra, dobra, już widzę, już widzę. Tutaj mamy nasze ptaszki. Nie wiem, co one robią tak głęboko pod ziemią. Okej. To jest trochę nierealistyczne. Ale są tutaj. No, nie wyszło to aż tak płynnie, jakbym chciał. Ale ważne, że zadziałało.
Jakie możemy dalej znowu iść głębiej. Boję się, gdzie skończymy. No ale jak nie ma innej opcji, idziemy. O, kolejna umiejętność. Latanie. Nie no, latanie już mamy. Zobaczmy co. A, tylko musimy... Dobra. Za bardzo się pospieszyłem. Oczywiście, żeby zdobyć umiejętność, musimy zebrać kuleczki. Jedna będzie po prawo, druga pewnie po lewo. Weźmy najpierw po prawo. Co? Na jakiej zasadzie to działa? Halo? Ale jestem mądry, co? Ja to jestem tak mądry. Dobra. Co tutaj mamy zrobić? No powiedzmy, że wiem. Chyba, co tu mamy zrobić. Aczkolwiek może nie. Nie, ewidentnie nie wiem, co tu mamy zrobić. A może wiem? Tak jest. No ciekawe, bardzo super są te zagadki czasami. Są takie dość proste, ale jednak człowiek czuje się mądry, kiedy je rozwiąże. Bardzo lubię ten, ten taki poziom zagadek, że nie są jakieś specjalnie trudne, ponieważ wtedy po prostu człowiek czuje się głupi. Tu jest wszystko idealnie wymierzone. Świetna ta gra jest, naprawdę. Dobra, jedną kuleczkę mamy, jeszcze jednej odblokujemy nową umiejętność. Ciekawe, co to może być tak w sumie. Chociaż no, ciężko mi to też chyba jakoś przewidzieć, skoro możemy się zmienić w kamień, to równie dobrze możemy cokolwiek robić tak naprawdę. Czy to będzie o ty- na, na tyle proste, o ile myślę? E, nie.
E, chyba wiecie, co chcę zrobić, tylko to nie jest takie proste. No powiedzmy, że mniej więcej coś takiego chciałem, tylko trochę wyżej. Nie, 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 znacznie wyżej. Nie wiem, czy o to chodzi. Czy na razie wydaje mi się to jedyna opcja. O nie. Dobra, to szczerze nawet nie za bardzo wiem. Hmm. A spróbujmy stanąć tak bardzo tutaj na skraju tego. Nie, to jest i tak chyba za mała przestrzeń. Trochę jeszcze brakuje. A, dobra, dobra. Okej, jeżeli to tak ma działać, to chyba już wiem mniej więcej, co trzeba zrobić. Tak? E, Okej, no efekt jest mniej więcej taki, jak chciałem. Wykonanie jest troszeczkę inne, ale ważne, że po chwili główkowania udało się zdobyć drugą kuleczkę i pędzę, biegnę po prostu e, do centralnego punktu, żeby uzyskać tą umiejętność, bo jestem mega ciekawy, co to jest. Mam nadzieję, że wy też. Okej, zobaczmy. Łyk kakałka. Okej, możliwość pływania. Liczyłem na coś może ciekawszego, aczkolwiek daje nam to kompletnie nowe możliwości w postaci no, eksplorowania tutaj tych mm, wcześniej niemożliwych do zbadania dla nas e, obszarów, więc okej, zobaczmy, tutaj nic nie ma, nic nie ma, dobra, idźmy po prostu w dół. Tutaj w lewo nic nie ma, nic nie ma.
No, ewidentnie, ewidentnie mam upłynąć w dół, nie wiem po co ja kombinuję. Ale tam duża ryba z tyłu jest. Aż zrobiłem screena. Dla potomnych. Okej, dobra. Nie ma co kombinować, chodźmy w dół. Ej, nie, ucieka przede mną! Ale plot twist, jeszcze się nigdy to nie zdarzyło. Gońmy to. Ale jajca. A ja się wkurzyłem teraz. Dobra, może... Możemy tu iść? Możemy, da, jeszcze tu nie idźmy. Zostawmy sobie te głębiny na koniec. Zobaczmy, co jest po lewo i po prawo. A, tu już, tu już nie ma wody. Nawet się nie zorientowałem. Ale tam już jest woda, tam wyżej. Okej, dobra, idźmy dalej. A, a szkoda, bo się fajnie pływało, przyznam. A co tu, co tu trzeba zrobić? Mm, powiem wam, że nawet za bardzo nie wiem. Tam od góry można by przyjść. Eee, czekajcie, co, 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 co? Na czemu tu nie mogę przepłynąć nagle? Ale to jest nie, nie w ogóle jakieś dziwne takie. Ajajaj, ale czemu to takie dziwne jest? Tu nie mogę przepłynąć. A jednak mogę. Nie wiem, czy ja zebrałem ten punkt, co... Wow, to było spoko. Ej, dobra, ja się zgubiłem serialnie. Gdzie ja jestem? Ale nie, no tam jest ewidentnie jeszcze punkt do zebrania.
Hm. Znaczy ja chyba wiem, do czego to wszystko dąży. Bo to było takie ewidentnie lustrzane odbicie, ale... Czekaj, stąd przyszedłem, tak? Ale mogę też płynąć tutaj? A i one mnie teraz będą za mną podążały, tak? Okej. I one, okej, okej. Zobaczmy, zobaczmy, czy to... Tak jest. Tak? Nie. No, no i co one mi dają? No ale ja je mam tylko pod wodą. No i co mi to da? Ja powiem wam, że naprawdę nie wiem. No i co mi te zwierzątka dadzą tutaj? Okej, dobra, główka pracuje, chociaż szczerze nie jest to jakoś zbyt... Nie jest to jakoś zbyt intuicyjne. No nie, nie, nie. Chyba, chyba nie o to chodziło. No bo co mi to daje? Nic mi to nie daje. A gdzie ja bym musiał tutaj podskoczyć? Nie, no ewidentnie... Ewidentnie muszę tam dojść od góry. Nie ma innej opcji. A, ale dobra, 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 czekajcie, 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 dobra, dobra. Big gamer moment, moment. Eee, eee, wiem, gdzie się nam to może przydać. Ale to tak strzelam. A, tak. Epic gamer moment. Big brain i te sprawy i jesteśmy. Tak jest, tak jest, tak kurczę jest. Dobra, z tej strony chyba to wszystkie kulki, tak zakładam, które mogliśmy zebrać. Idziemy na lewo. Mhm.
E, tak, bo zebraliśmy trzy. No dobra, damy radę. Na lewo nic nie ma, czy jest coś? Oczywiście, że jest coś. Gdzieżby nie było. A zresztą, czy to jest tutaj u góry? Znaczy ogólnie cały czas nam gra sugeruje, że będzie coś tutaj z lustrzanym odbiciem, tak? Że góra będzie dołem. Nie wiem, czy może odkry-, odkryjemy coś, że będziemy mogli się tak między tymi rzeczami zamieniać. To, to są na razie spekulacje czyste, ale wiecie, o co mi chodzi. Eee, Okej. No, okej, fajne zastosowanie tego. O nie, o nie, o nie, o nie. No to, wym- to wymagało jakiejś umiejętności, powiem wam, to nie było aż takie. O nie. A to wymagało jeszcze większych umiejętności, okej, ale dałem radę. Nie... Z każdą godziną w tej grze jestem coraz lepszy. W skakaniu i nie tylko. Pyk. Eee... Pierwszy punkcik, I guess. Mm, ale tak mi się zdaje, że może będzie jeszcze jeden. A skąd przyszedłem w ogóle? Przyszedłem stąd, tak? Czekajcie, bo ja mogę jeszcze tutaj iść. E, czy to mi coś da? Tak w ogóle jak pójdę tutaj, czy nie? Nie wiem, ale wrócimy się tamtędy, żeby chociażby e, zobaczyć może. E, bo jest szansa, że tam będzie jakiś sekret albo, mm, albo chociażby kolejna kuleczka do zebrania, nie? O nie. Dobra. Za drugim razem już tak pięknie nie wyszło. O nie. O. Tutaj chodźmy w dół, w dół, w dół, w dół, szybciutko, szybciutko, szybciutko. No i zniszczmy to. No i wylądowaliśmy tutaj i chyba dalej nic nie ma, nie? Okej, czyli musimy iść po prostu w dół. Eee, tam, gdzie było tak mega ciemno. A nie, jeszcze tutaj coś jest. Powiem wam, że te jaskinie są naprawdę zawiłe i takie, no... Czuję się trochę zagubiony pierwszy raz w tej grze. Nie wiem, nie wiem dokładnie. Nie czuję się aż tak bardzo prowadzony za rączkę. O, o, a co to jest?
Co to było? A, teraz znowu dostałem T T. A czy to jest e, tak proste, jak mi się jak było ostatnio, czy nie? Tak, to jest tak samo proste, dobra. E, dobra, e, jeszcze tam nie idę, e, bo zobaczymy, może tutaj coś będzie. A na drugą stronę się tak nie mogę dostać, dobra. No to zróbmy to teraz po prostu. Teraz możemy sobie to płynąć dookoła. E, tylko czy my będziemy mogli tutaj we-, nie, nie możemy. Aż tak prosto. Przecież się do środka tego trzeba dostać, tak jakby. O Jezu, dobra. To było głupie. Przepraszam was. Bo ja tu mogę bez problemu przecież wejść i mogę od razu. Tak jest, dobra. No to zrobiliśmy trochę niepotrzebnie. Ja teraz w ogóle zepsułem. Nie wiem, co zrobiłem nie tak. Chyba za wcześnie spację nacisnąłem. Hm. Teraz w ogóle spację nacisnąłem. I siup. Okej. Okay. Chyba zrobione. Czyli mamy teraz pięć, tak dobrze liczę? Czyli brakuje nam jeszcze jednej kuleczki. Chyba musimy teraz już zejść na dół. I chyba to ostatnia będzie na dole. Jest też szansa, że może nie. I dopiero mamy zejść na... Nie, ewidentnie musimy teraz zejść na dół. E, czy nie? No dobra, ewidentnie postać mi wraca do góry. A dobra. Znalezione. To to byłem mega pokierowany przez, przez samą grę w tym momencie, ale... Coś mogę tutaj zrobić? Pierwsze co to leci w ogóle screenshot, nie? W takim miejscu. A no nie mogę nic zrobić chyba. A w prawo mogę iść. Nie.
Okay, bo my w prawo byliśmy. Może wyżej tutaj trochę jeszcze. O tak, tak, ten skurczybyk jeden. Co nam uciekał i on nam będzie uciekał do końca. No nie wierzę w typa. Poczekajmy tu na niego. Jak on nas zobaczy, to poleci w dół, tak? Nie! Nie. To jest dopiero zagadka. I co tu zrobić? E, poczekać na niego na górze, myślicie? Że go tak ten... Że niby idziemy tu, a wracamy się tutaj teraz. Tak! Tak! Zadziałało! Tylko... Nie, tak? Zróbmy to jeszcze raz. Ah, złapany. <laughs> Idealnie, super, super są te mechaniki, naprawdę. Mega satysfakcjonujące. I zobaczmy, co odblokujemy tutaj. Halo, halo, z tej strony awar0n z przyszłości. E, niestety muszę wam przerwać w tym momencie oglądanie, ponieważ teraz podczas edytowania tego filmu zorientowałem się, że no, odcinek trwałby grubo ponad czterdzieści minut. No jest to troszeczkę za długo, dlatego teraz ucinamy, yy, ucinamy to, a jutro dowiecie się, co nas czeka po, po zebraniu sześciu tych kuleczek. Dlatego dziękuję wam za oglądanie. Koniecznie oglądajcie jutro dalszą część, koniecznie. No i do zobaczenia. Cześć.